Z moją pamięcią nie jest aż tak tragicznie. Marsz 15, może 20 minut. I proszę bardzo, wiatka. No, schron. Coś na nią spadło, dlatego idę w pięknym tunelu. Oczywiście ala kosz na śmieci. Zobaczymy, w jakim ona jest stanie w środku. Proszę bardzo. Udało się. Taborecik, krzesełko. Akurat ta jest czterogwiazdkowa. Wysokość 1,50 m, to tak żebyś wiedział. Ale na szlaku to prawdziwy Hilton. To miejsce ma już na pewno za sobą <laughs> najlepsze swoje dni. Tam jest rozwalony stolik. Jakoś te ławki się jeszcze trzymają, ale sądzę, że już niedługo. A, widzę, że pracowali tu drwale. Także będę miał pewnie parę podskoków. Uwierzysz? To ten sam dzień. Rano jak wychodziłem, wszystko było zaśnieżone. Na szlaku był śnieg po kolana i wiał naprawdę silny wiatr. A tutaj prawdziwa wiosna. Wiosenny wiaterek na twarzy. Śniegu prawie nie ma. Jest naprawdę stosunkowo ciepło. Niesamowite. Sądzę, że jak wejdę troszkę wyżej, to znowu krajobraz się zmieni. Ale na razie postanowiłem podzielić się z Tobą tymi jakże sezonowymi przemyśleniami. Jestem w rezerwacie przyrody na terenie Słowacji. Ciekawy byłem, czy Zostały usunięte te drobne przeszkody w postaci na przykład takiego drzewka. Ostatnio wchodziłem górą, ale nie jest to zbyt w porządku. No, jest trudne do obejścia, ale teraz w związku z tym, że jest zima i nie ma tak bujnej zieleni, można to zrobić w taki prosty sposób. Drzewo jest piękne. W sumie to dobrze, że je zostawili. Jeżeli to ma być rezerwat 5. stopnia, to przecież niech sobie będzie. Stary, piękny las. Aż się wrócę, żeby pokazać to drzewo, które wyrwane z korzeniami upadło i doczeka tutaj swojego całkowitego końca, będąc jeszcze pożywieniem dla wielu owadów i organizmów roślinnych. No i teraz patrz. Nie wiem, to chyba świerki. Ale piękne drzewa. Zobacz tutaj. Tylko dlatego, że jest to rezerwat przyrody, to co drzewka żyją sobie tutaj w spokoju. W innym przypadku pewnie już byśmy na nich kroili chleb. Ewentualnie wkładali rzeczy do drewnianej szafy. Kto wie. Miejscowa jest naprawdę ciekawa. Ja mogę z czystym sumieniem polecić przejście nawet tego odcinka. Ten odcinek on w ogóle wyróżnia się z całego szlaku. A wiem, co mówię, bo w ciągu pół roku widzę go drugi raz. Ma swój urok, jest inny. Taki majestatyczny. O, tego słowa im brakowało. Ogólnie klimaty są super. Możesz nawet zaplanować nocleg w mikroschronie. Spieszę się okrutnie, ale co byłby ze mnie za człowiek, gdybym nie pokazał ci, jak to wygląda. Zobacz, potężny system korzeniowy nie pomógł. Drzewo się wywróciło. To, które teraz widzisz, to już troszkę wcześniej. Ja spróbuję przejść przez bajorko i pokażę ci, jak ono wygląda tutaj. Pewnie kamera nie oddaje tego, ale oceniam to jakieś 4 na 10 metrów. Także naprawdę sporo się wyrwało.
A ja zasuwam sobie śladami jakiegoś kwadrocykla albo straż graniczna, co jest bardzo prawdopodobne, albo ewentualnie jacyś strażnicy rezerwatu. Ja jednak bym stawiał na to pierwsze. Kto wie, może ich spotkam, jak będą wracać. Kto wie. Że niby Siwakowska Dolina 689. Tylko że co to kurczę za dolina, jak ja się na nią spinam już pół godziny. Jeżeli to jest dolina, to powiem szczerze, aż się boję pomyśleć, co będzie dalej. A ja przecież muszę zejść do Przełęczy Łupkowskiej. Tak to chyba się nazywa. I mam jeszcze kawałek. Szybko nie idę, bo jest straszne błoto. Także jak nie kijem go, to pałką. Najpierw śnieg po kostki. No dobra, po kolana. A teraz błoto po kostki. Będę dzwonił do Janka z końca świata. Jeżeli okaże się, że przyjechał i jest na miejscu, no to wtedy już nawet z czołóweczką do schroniska dojdę. Jeżeli się okaże, że nie, to pewnie zostanę tutaj na Przełęczy Łupkowskiej. Pomimo tego, że schronisko jest dla mnie otwarte, może dla innych też, tego nie wiem. I czeka tam depozyt z jedzeniem na kolejne dni. Dość niewiadoma przeprawa. Znowu co najmniej dwa noclegi na dziko w schronach turystycznych. Dlatego zobaczymy. Za jakąś godzinkę, półtorej wszystko będzie wiadomo. Zapomniałem o tym zejściu. Po tych liściach i śniegu to ja bym na pewno na tyłku zjechał. Nie widzisz tego, ale to jest bardzo stromo w dół. Nic strasznego, pójdę sobie troszeczkę trawersem. O, jakoś tak tamtędy i hop, do góry. O, tutaj naprawdę dobre oznaczenie.
Zimą widać to dużo lepiej. Szczerze mówiąc, latem chyba jeszcze nie było tego znaczenia. Zastanawiałem się, którędy iść. Oczywiście do chatki dojdę. Zobaczę. Tu pod nami jest tunel. I teraz zastanawiam się, czy szukać go. O. Normalnie pewnie byłoby widać jakąś ścieżkę wydeptaną. Te miejsca mi się bardzo podobają, naprawdę. O. Ja tutaj bym się chętnie zatrzymał na odpoczynek. O, zobaczcie. Prawda? Nawet kocyk jest. No, niesamowite. Jaka przytulna chatka. Wpisywałem się tu ostatnim razem. Teraz już nie będę. Nie no, dla mnie petarda. Ktoś się postarał. Takie rzeczy naprawdę cieszą oko. Poszedłbym zobaczyć, czy jest światełko w tunelu, ale stoję tutaj nad jakąś przepaścią. Dookoła mury. Nie ma jak zejść. Ja ci pokażę, jak ja tu wszedłem. O, widzisz tą stromą drogą, stromym zboczem. Zrobiłem to dla ciebie, żebyś ty już nie musiał. Pamiątkowe zdjęcie. Nie wiem, może kiedyś tam wejdę. A na razie idę, bo już tak mam, że zawsze jak gdzieś zostawię plecak, to czuję niepokój. Byłem, widziałem.
A teraz zabieram garba i śmigam na koniec świata. To może być daleko cholera. Chcę Ci obwieścić dwie rzeczy. Pierwsze to to, że jestem już w Bieszczadach. Jestem w Bieszczadach? Jestem w Bieszczadach. A drugą to, że właśnie naszła mnie refleksja, że jest to mój 8. dzień wędrówki i tak naprawdę, nie licząc leśniczych na traktorze, to nie spotkałem na szlaku nikogo. Nikogo. To się nazywa samotność, prawda? Wyciągam nogi przed siebie najdalej jak potrafię, gdyż bardzo chciałbym móc za dnia pokazać i tobie, ale też samemu zobaczyć koniec świata po remoncie elewacji. Pół roku temu był tam Armagedon i membrana wysoko przepuszczalna zamiast ścian i dachu. I spodziewam się zobaczyć coś ładnego. A nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, jaka piękna brama natury przed nami jest. Normalnie aż zdjęcie zrobię do galerii. Cudnie, ładnie, ładnie, ładnie. Powtarzam się? Ładnie. Nie, no niemożliwe, ładnie. Ładnie. Takie fajniutkie będzie przejście po kładce. Na razie przejście po błocie. Mam nadzieję, że się nie wykopyrtnę. O. Na pewno będziesz zainteresowany. O. A to taka kładka. Normalnie kładka, kładka. Tak, humor mi wrócił, bo wiem, że dzisiaj śpię pod dachem. Liczę na, o Jezu, gorącą wodę, co prawda w miednicy, ale jednak i przepierkę. Przepierkę pewnych części garderoby, których publicznie w odległości około 10 metrów nawet nie mogę wyciągać na światło dzienne. No właśnie, to są uroki podróży. 5 dni w górach. Schronisko na końcu świata. Tylko tak. Z perspektywy dojeżdżających drogami utwardzonymi jest to koniec świata. Z perspektywy Janka gospodarza jest to koniec świata. Ale z mojej perspektywy osoby, która po 5 dniach schodzi z gór, No dla mnie jest to początek świata. Zgadza się? No właśnie. O, za nami, za mną, dobra, uroczy wiadukt. Uroczy i stary. Z tej strony trochę mniej urocza chata. Trochę jej się rozpadło, ale dalej już są nowe. Gdzieś tutaj jest jakaś miejscowa na nocleg. Muszę się zatrzymać, bo zaraz ugrzęznę w błocie. Ale chata na końcu świata ma tak niepowtarzalny urok, że po prostu być w okolicy i nie wejść, a jeszcze mieć możliwość przenocować. Stary. Przepraszam. Stary, stara, stara, stary. Kolego, koleżanko, przyjaciele. Po prostu tak nie wypada. Trzeba koniecznie to miejsce odwiedzić. Stary też się znalazł. Młody. Zwróć uwagę, jakie ciekawe ogrodzenie z wykarczowanych pni i ciągnie się spory kawałek. Myślę, że dobre 300-400 metrów. Ostatnim razem jak szedłem, to też wzbudziło moje zainteresowanie. Z tym, że bateria out, a ja mogłem tylko sobie pomyśleć, jaka szkoda, że te ciekawostki nie uwieczniłem. Te dwie maszyny, które widzisz, jest to sprzęcior drwali. Jeżeli się nie mylę, to służy do tworzenia mostów powietrznych, tak żeby w górach ściągać drewno. Aczkolwiek równie dobrze może służyć do czego innego, a ja się nie znam. Do schroniska na końcu świata idzie się przez taką drogę. Wcześniej tu w ogóle nie było przejścia, był tylko taki krąg betonowy, ale domyślam się, że Ktoś to zasypał, może dla potrzeb remontu chaty, ale jest teren prywatny i bardzo dobrze. Widzę, że nawet Janek zostawia samochód, czyli jakaś tego przyczyna jest. Do butów przykleiło mi się po kilogramie błota do każdego, o w mordę. Naprawdę czuję, że idę. Dzisiaj był dobry dzień, dobry marsz. Ilość śniegu na szlaku zmalała, dlatego mogłem przyspieszyć. Zamknę dzień w okolicy 21, 20, może 2. Zobaczę na odczyt GPS. Wtedy będę wiedział dokładnie. Ale jestem bardzo zadowolony i z przebytej trasy, i z tego, że dotarłem tutaj. Widzę dym z komina, a to może oznaczać tylko jedno, że będzie ciepło, że będzie wrzątku, po prostu pod dostatkiem. Dzisiaj się najem. Zrobię wszystko, żeby się chociaż trochę przeprać. O, wyobraź sobie tak. Idę do miejsca, gdzie nie ma bieżącej wody, gdzie nie ma prądu. Zapomnij o łazience. Kabina prysznicowa na zewnątrz, toaleta tak samo. A dla mnie to jest po prostu super cywilizacja. Wszystko jest kwestią porównania i tego, co człowiek w ostatnim czasie przeżył. Jest, dochodzę, naprawdę dochodzę. Zostało mi ostatnie kilka metrów. O, jak dobrze. Elegancko opukałem buty z błota przed przejściem. Aczkolwiek pamiętam, że buty zostawia się w sieni. Jest. Jest to ona. Chata na końcu świata. To jest to, nie wierzę. Słuchaj, jestem. Pokażę Ci teraz tak szybko wieczorową porą. Tak to wygląda. Klimatycznie, niesamowicie. A tu jest strefa prywatna. Janek dorzuca do kominka, nie będę tam się pchał.
Nie, nie, znaczy strefa prywatna jest tutaj.
Muszę to nagrać, bo mi nie uwierzysz. Tak, to są moje ciuszki. Wszystko, o, jak powinno być. Brałem przed chwilą kąpiel tym wiaderkiem, polewając się wodą z dzbanka. I nie byłoby w tym nic aż tak wyrafinowanego, gdyby nie temperatura w pomieszczeniu. Czy ty to widzisz? 5 stopni. 5 stopni Celsjusza. A ja do rosołu I polewając się wodą z dzbanka, przyjąłem taki prawie że prysznic. A dodam, że w tym wiadrze to może było 2/3 maksymalnie. Ale to i tak fajnie, bo po raz pierwszy od 5 dni czuję, że nie pachnę nieładnie.
Dziękuję za obejrzenie całego odcinka i tradycyjnie zapraszam na kolejny. Będę w nim spędzał najbardziej wypasioną noc w trakcie tej wędrówki. Do mojej dyspozycji będzie cały apartament. Przy komforcie, jaki będę miał, kwota 40 zł wydaje się niewygórowaną. Dziękuję Ci, że subskrybujesz kanał, tym samym pomagając mi w jego rozwoju.